Wiesz, kochanie, wyjeżdżamy na wakacje. Naprawdę? A Dominika już wie? Tak, wie. A kiedy? W ten piątek, na 3 dni, do poniedziałku. Znaczy, to tak będą 4 dni, ale dopiero w piątek wyjeżdżamy i wracamy w poniedziałek, więc tak jakby 3 dni dopiero. Tylko raczej. Aha. Będzie to mała miejscowość, ale za to będziemy mieli prawdziwe super padoki, super przełaj, no bo w końcu w górach jest ekstra. Tak? No. I tylko ja i wy. Super! Tata tu się będzie zajmował. I jeszcze jedna informacja. Być może jak nas nie będzie, to Ashley może zacząć rodzić. Ojejku. Tak, ale nie martw się. Tata sobie poradzi, w końcu on ma większe doświadczenie niż my wszystkie razem wzięte. No. A teraz się odpinam z lonży i będziesz galopować sama. A jeżeli się nauczysz skakać na czas, bo to galop jest ogólnie prosty, to przecież już tak długo galopujesz na lonży. No, raz jak mnie na lekcję zapisałaś, to miałam z jakąś inną instruktorką i ona mnie trzymała na lonży i najeżdżała ze mną na przeszkody. Co? Na lonży? Tak. Mogło ci się coś stać. Uważaj na tamtą instruktorkę. Dobra, mamo, ale nic mi nie jest. No, więc jak się nauczysz na czas i jak pokonasz Dominikę, to albo ty, albo Dominika, a jeszcze Angela będzie startować, dostaniecie się na zawody. Jeżeli dostanie się Angela, to nie pojedziemy na wakacje. A jeżeli się na przykład dostanie Dominika i Angela, bo mogą się dostać jedna osoba lub dwie, to wtedy no pojedziemy na te wakacje. Więc się postaraj. To ja cię odpinam. Potrenuj. Super ci dziś poszło. Możesz jeszcze potrenować, jeżeli chcesz. Ała. Przynieść ci jakąś przeszkodę? Tak.
Tylko ostrożnie, pamiętaj. To ja lecę, muszę się zająć tą nową klaczą, bo chyba ją kupimy. No to najeżdżamy na przeszkodę. Dobrze. Jeszcze raz. Bardzo ładnie. Ciekawe, kiedy zrobimy tę eliminację. Następnego dnia. A, kolejny dzień, kolejna jazda konna. Co tu się stało, Roger? Robimy generalne sprzątanie boksów. Poza tym kupujemy nową ściółkę. Mama ci nie mówiła? A, zresztą mówiła. No, chcesz nam pomóc? W praktyce to Dominika powinna nam pomóc. A nie trenować do tych eliminacji, bo macie je jutro. Ojejku. To ty powinnaś trenować, bo ty przecież jeszcze nie umiesz. No nie. Tak dobrze skoków jak ona. Ale ona się uparła i ona będzie trenować, a nie pomagać nam. Nie no, spoko. Ale ty masz dobrego konia do skoków, ona mniej, więc na pewno się dostaniesz moim zdaniem. Mam nadzieję, że obie się dostaniemy, chociaż Angelika pewnie się dostanie. Nie, mam nadzieję. Chociaż masz rację. No, ale pomożesz nam? Pewnie, że tak. Po wymienionej ściółce. To było męczące. Przyznam ci rację, ale teraz chyba stajnia wygląda trochę lepiej. Tak, tak. A wszystkie konie są na padoku. Tak, teraz będę je z powrotem do stajni dawać. Aha. Pomożesz mi? Okej. Stań tam. Dominika, mogłabyś przesunąć tą przeszkodę? Albo ja ją przesunę, a ty stań wiesz gdzie. Okej. Idźcie, idźcie.
Jesteś tego pewna? Jestem. Mówiłem. Za coś takiego odpadłabyś od razu. No wiem, ale ona nie chce mnie słuchać. To nie ona nie chce cię słuchać, tylko to ty nie masz doświadczenia. Wiesz, Roger, zawsze byliśmy przyjaciółmi, nie wiem, co cię ugryzło. Nie wiem, o co chodzi. Umiem to doskonale. Ała. Na pewno to wygram.